Dzień dobry Państwu. Witam Was serdecznie. Poniedziałek, 13:50. Jadę na rehabilitację. Trochę jest tam już podejmowane, bo to jeszcze tydzień czasu do piątku. Później przerwa jakaś tam, powiedzmy, i pewnie znów będzie, ponieważ spotkanie jest z panem doktorem, który decyduje, ale już inny, już nie ta pani, co cały czas była. No, także pewnie znów będzie coś tam. Na razie zostały trzy, że tak powiem, punkty, tam gdzie kosmici mnie porywają <laughs> z uśmiechem. I dwa punkty, znaczy w jednym wszystko razem jest pół godziny, trening, ćwiczenia, etc. i w ogóle. Dobra, miłego dzionka życzę. Póki co startujemy. Pogoda ładna. Prawie bezchmurne niebo, można powiedzieć. Dobra, jedziemy. Do Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bramy zamykamy i jedziemy. Znając życie, to pewnie Glizda będzie jechać i szlaban będzie zamknięty. Hej. O, wnusiu mój kochany idzie ze szkoły, także. Nie myję auta. Ten pył z tych sosen to jest tragedia. Co będziesz mył, a następnego dnia będzie to samo, jak to się mówi. Także, kochani moi drodzy, nie ruszam, trudno się mówi. 24, jak będę jechał na Podkarpacie, to wtedy go umyję, przygotuję.
Jakaś limuzyna z tyłu. Na mokotowskiej rejestracji. Jakieś bogacze jeszcze. A tutaj się przypatrzyć, jakby wracał. Kto to jest? Tak limuzyna, tak jak Maybach, coś takiego, taka fura. Tu też o, wszystko się poprzeprowadzało, jakimi furami jeżdżą. Zwykły, przeciętny Polak nie stać będzie go na willę wybudować sobie. Nie ma tak, no chyba że po rodzicach sprzeda ziemię, no to wtedy pieniążki są. Firmę nawet jak się prowadzi, to się kradnie ile wlezie. To nie to, że ja tak, czy to, czy tamto, ale taka jest prawda, niestety. Ja legalnie działałem, jeszcze mam tyły po latach. A ci, co kradli, są bezkarni. Wszystko mają. Nie ma nic dobrego. Także no i glizda jedzie już. Zapory zamykają. O, w mordę jeża, to jest żywot. Mnie to doprowadza, słuchajcie, do furii. Nic tym pociągiem nikt nie jeździ, jak Boga kocham, dosłownie, wierzcie mi, nie to, że się czepiam cokolwiek, ktoś powie, że stary się czepia. Nie. Po prostu Co by nie było, to nadal panujący marszałek województwa Struzik z PSL-u. Dogadali się tutaj z poszczególnymi i wydali ówczesnego rządu pieniądze na kolej dojazdową, bo gdzież te pieniądze wsadzić? Najlepiej gdzieś tam, coś tam. No i tak właśnie jest. Słuchajcie, do Piaseczna 3, 4, 5 osób jedzie w dwóch składach o każdej porze dnia. Wyjeżdża no może parę osób więcej. Nie wiem, jak rano jest, w sensie, no bo niestety nie tego. No to nawet gdyby, ale przez cały dzień po co to dwa składy puszczać? Starczy jeden puścić, żeby chodził i tyle. Nie. Przecież to są nasze pieniądze, nasze podatki. Nie, tu akurat zwykły leci, no ale też pusty. To po co jeszcze jeden? Na tej samej trasie latają. Po co, na co? No ale tak rozrzutni państwo z PSL-u są. Później się mówi ludziom, że nie ma pieniędzy, że nie ma, a na głupoty wydają pieniądze. Wszystko z tyłu muszę wreszcie, kiedyś nareszcie zrobić, bo szumi jak pieron. Jeszcze do tego kolegi swojego Starczyna, krótkofalowca, co ma warsztat. Wtedy pojechałem na Podkarpacie, a później zapomniałem. Muszę się z nim zgadać któryś tam dzień, no, żeby, ale to nie ma jak właśnie. Żeby wiedział, że rano jak na 8 przyjadę, 2 godziny, bo to więcej nie będzie, to bym na rehabilitację zdążył, a tak to jest nie za bardzo. A wieczorem to on już zamyka swój biznes.
Ale trzeba zrobić. Sam bym zrobił, tylko nie mogę autentycznie, kochani, stać długo na nogach. No niestety, taka jest prawda. Zaraz zaczynają kolana boleć i tu gdzie staw biodrowy jest, znaczy się na tej całej odległości, po jednej, po drugiej stronie. No to co zrobisz? No nic nie zrobisz. No, trzeba od razu siadać i tyle, no. A to z kolei jest trochę leżenia pod samochodem, no znaczy może nie całkowicie, ale jest tak, no niestety. No nie.
No i dziura jest. I nie ma żadnego informacji, żadne nic, spowolnienia, nic kompletnie. Ktoś jedzie nawet przy 50 na godzinę, ładuje i zawieszenie się psuje.
Dzisiaj tak jakby więcej samochodów było. Zobaczymy, może tam gdzieś w tej godzinie to powinno być trochę mniej.
Tu nie będę stawał, bo nie mam jeszcze zezwolenia. Jest tak daleko. Na razie dziękuję.